Jestem po spotkaniu, byłem na spotkaniu z Lucyną Kulińską i z Józefem Białkiem.
Super.
No, Lucyna Kulińska dała czadu oczywiście na spotkaniu i tam między innymi przytaczała książkę ambasadora Polski, świetny ambasador Krzysztof Baliński, który był ambasadorem w, kurczę, ciągle mi się myli, gdzieś tam w Azji, w, no, Azja tutaj ta południowa, gdzieś koło Arabii Saudyjskiej, Jemen. I no, powiedziała, że ona jedzie po bandzie, ale on to jedzie w tej książce po bandzie bez trzymanki, pokazując w ogóle układy ukraińsko, ukropolin po prostu, który, który jest.
Tak.
Nie mamy elit, były rozmowy na ten temat, no i tak rozmawiałem z niektórymi tam ważniejszymi osobami od siebie, dużo ważniejszymi, dużo, dużo, że tak powiem, tłuste ryby, no to twierdzą, że w ciągu roku polskie rolnictwo będzie zaorane. Po prostu wjeżdża syf, totalny syf poniżej ceny, to są ceny dumpingowe, ze sporyszem, z aspergillusem, to są grzyby inne, tak, które powodują porażenie.
Choroby, poważne grzyby. Mhm.
Ja przyznam się szczerze do pewnego takiego grzechu, że swego czasu w zeszłym roku kupiłem jakieś produkty w sklepie ukraińskim, żeby spróbować między innymi, co to jest sało. Sało.
Mhm.
Sało. Kojarzycie?
Jeśli kupiłeś oryginalne sało, to w porządku, no.
Ja, no, no, ukraińskie oryginalne. Po prostu byłem tak chory, że ja dochodziłem chyba z dwa tygodnie do siebie po, po czymś takim, po, po tam kilku plasterkach.
Widzisz, trzeba było, trzeba było nie odchodzić, bo to tak jest.
Nie wiem, co to jest.
Jak dusza opuści ciało, to nie
No.
A, a słuchaj, zadam ci pytanie.
pomoże nawet sało.
Jak konsumowałeś tę słoninę, czyli sało, zapijałeś?
Tak. Nie.
Dlatego jesteś chory.
Hehe!
<laughs>
Hehe! Kochany, po każdym kęsie trzeba było zapić. Tak to działa.
A, a, a chleb się tylko wącha.
A.
Te.
Bo by się optymalny, optymalny by się
Aha.
<laughs> Optymalny by umarł, <laughs> jakby zobaczył, że
wkurwił. No tak.
No.
jemy chleb na wizji. Widzisz, i tu, i widzisz, i tutaj diagnozę masz, jakbyś zapił, to byś zdezynfekował, tak?
Tak, tak.
Ale najlepiej spirytusem od razu. I wtedy, i wtedy miałbyś najwyżej tylko sraczkę, rozumiesz?
No właśnie.
Ale, ale, ale byś spokojnie mógł funkcjonować, no.
Ale naprawdę kolega bierze, ozonuje mięso nawet eko, wychodzi biała piana. Jak wyjdzie, inny jest w ogóle smak, inne jedzenie, inne rosoły. No coś nieprawdopodobnego, czym faszerują? Po prostu chcą dobić tych, którzy się nie zakleszczyli e, gównem, które po prostu im przyniesie masakrę. A jeszcze jedną wam rzecz powiem, dzwoniłem do jednego z klientów, to e, w zakontraktowanych e, na Ukrainie jest tyle samo zboża plus dziesięć procent, czyli sytuacja się rozwija.
A jeszcze zobaczyłem, słuchajcie, jajka, ukraińskie jajka w Belgii. Otworzyli, zbadali jakimś tam swoim przyrządem na toksyny, na różnego rodzaju dodatki, poza normami, poza orbitą. Oni zaorają po prostu te, te jest tak przynajmniej.
Popatrz, to na Ukrainie program kosmiczny nadal ma się dobrze.
No, więc y, najgorsze jest to, że to są oligarchowie, a ten Złoty Kłos, który najwięcej skupił, y, nie wiem, czy dobrze mówię, chyba Złoty Kłos, naj, najwięcej w Polsce zgubił zboża, no to w, złote ziarno, złote ziarno, tak, no to ten jest, wiecie, narodowości izraelskiej, mimo że rosyjskie się, jakieś się nazywa, ale narodowość, narodowość izraelska.
Złote ziarno, tak? Niby złoty kłos. No.
No i tak to, a jeszcze dzisiaj wyszła informacja, że po prostu młyny w Polsce podlegają Komorowskiemu, prezydentowi. No to, no to ja nie wiem, po prostu, wiecie co, po, no, no, no wychodzę.
A, i tutaj, tutaj, tutaj widzę, jak się z, z mgły wytwa, wy, wy, wychyla twarz opty, o, optymalnego, tak, optymalnego i mówi, no i wychodzi na moje.
To ja teraz już wiem, z jakim ostrym cieniem mgły on walczył.
Optymalny wychodzi na twoje. Nie trzeba tego jeść po prostu, nie zbliżać się do tego. Ale powiem ci, optymalny. Salceson z Ukrainy to musi być hardcore. <laughs>
<laughs>
Wyobrażasz sobie?
No,
Po salcesonie z Ukrainy normalny człowiek idzie pięć kilometrów na godzinę, a po salcesonie z Ukrainy idzie dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę.
Tak.
Tak. Poszukiwanie sracza odbywa się w tempie światła.
no, no,
Masarnia frontowa poleca. Świeża kaszanka z Ukrainy.
<laughs> Ale sobie fajne żarty robimy, no dobre.
no. No tam jest, da, tam jest Daria, tam jest Daria i Jurek, e, chyba trzy, trzy albo cztery minuty, najbardziej merytoryczna część całego spotkania, wypowiedź tej dwójki, to jest ten Jurek z, ze Świadomych Brzeg. E, I dzisiaj też był Robert Piskorski na spotkaniu, także pozdrawiam was serdecznie.
Dzięki, dzięki, super.
I, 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 no i tyle. No nic więcej nie mogę powiedzieć.
Wojtek, powiem ci tak. Jak mówiłeś o tych jajkach, to mówiłeś, że pojechały ukraińskie jajka do Belgii i y, y, zawieziono je do hurtowni i one się rozbiegły po hurtowni. Takie, takie miałem.
<laughs>
Że co, że co, że co?
Jajka ukraińskie rozbiegły się po hurtowni.
Rozbiegły się.
I, i Belgowie, Belgowie, <laughs> i słuchaj, i straż belgijska, policja belgijska przyjechała i strzelała do nich, ale jajka były szybkie, dopadały, <laughs> nie, komuniści dopadały, dopadały, a poza tym jajek było dużo, bo to całe tiry, nie?
A amunicji brakowało, tak?
Jajek było dużo i one dopadały, słuchaj, Belgijek i zapładniały je.
No. <laughs> Jajka to może facetom zapładniały w Belgii.
Nie no, co, nie da się. Z facetów tylko gwałciły. Natomiast za, zapładniały, zapładniały Belgijki.
No.
Tak.
No i co z tego wyszło?
No.
No, zobaczymy.
No.
Złote...
Nie, zobaczymy. To jeszcze nie jest pewne, co wyjdzie.
Złote, a skromne wyjdzie.
<laughs> No wiesz, to tak jak mi się słyszałeś, jak, jak tutaj pokazywali formularz paszportowy, gdzie tam już jest, wiesz, mężczyzna, kobieta i tam trzecia płeć, nie?
No.
I ja nagle odkryłem, o jaką płeć Wojciech chodzi.
No, no.
Mężczyzna, kobieta i skurwysyn jako trzecia płeć.
<laughs>